Úgy tűnik, hogy én vétóztam, elutást, nem vagyunk részei mindannak, amit ők elfogadtak, de csak hetek kérdése, és vissza fognak jönni, és ki fog derülni, hogy ezekre a célokra nincsen pénz.
Premier Węgier Victor Orban odkłamuje to, co Donald Tusk mówił dzisiaj w Sejmie o szczycie w Brukseli. Czy dowiedzieliście się od polskiego premiera, że za pieniądze polskiego podatnika miały być płacone emerytury na Ukrainie?
És Magyarországnak készen kell állni erre a helyzetre, és itt az ideje, hogy komolyan gondolkodjunk a háború utáni Ukrajna finanszírozásáról.
Albo że polskie pieniądze miałyby utrzymywać ukraińską armię? Albo o tym, że produkty rolnicze z Ukrainy będą zalewać polski rynek, co może zniszczyć polskich rolników?
Akarjuk-e, hogy Európa minden pénze, ez legyen a de a magyarok pénze, az is, ami Brüsszelből kellene, hogy jöjjön hozzánk, megnyitva saját otthoni megteremtett pénzügyi forrásait is, elmenjenek mind Ukrajnába.
Jeżeli naprawdę chcecie wiedzieć, co wydarzyło się w Brukseli, to posłuchajcie tego wywiadu z Viktorem Orbanem. A przy okazji dowiecie się też, że Polska świadomie godzi się na nieziemsko wysokie ceny energii.
Most Európában egy olyan koncepció kerekedik fölül, amely úgy egy olyan koncepció kerekedik fölül, amely úgy akarja támogatni Ukrajnát, hogy közben tönkreteszi gazdaságilag Ukrajnát.
Posłuchajcie. Obecnie w Europie dominuje koncepcja wspierania Ukrainy w sposób, który jednocześnie rujnuje gospodarczo cały kontynent. Pomoc jest czymś słusznym i Ukraińcy jej potrzebują, ale nie można pomagać kosztem własnej gospodarki i własnej przyszłości.
Szerintem ez a segítség, az ukránoknak szükségük is van a segítségre, de úgy nem lehet őket megsegíteni, hogy közben mi tönkre megyünk.
Członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej dzisiaj oznaczałoby upadek Europy, w tym gospodarki Węgier.
Az Európai Uniós tagság szerintem ma azt jelenteni, hogy Európa tönkre megy, benne a magyar gazdaság is.
Dlatego ten proces należy zatrzymać na czas.
És ezt a folyamatot időben meg kell állítani.
Możemy to zrobić tylko wtedy, jeśli już teraz jasno powiemy, że podjęcie takiej decyzji w sposób odpowiedzialny jest niemożliwe.
Ezt akkor tudjuk megállítani, hogyha világosá tesszük már most az elején, hogy felelősen erről így most dönteni nem lehet.
Do przyjęcia nowego państwa do Unii wymagana jest jednomyślność.
Ugye egyhangúság kell hozzá, Ukrajna akkor lehet csak az Európai Uniónak a tagja, hogyha minden tagállam támogatja ezt.
Ukraina może stać się członkiem Unii Europejskiej tylko wtedy, gdy wszystkie państwa członkowskie poprą tę decyzję.
Fontos, hogy előre jelezzük, hogy mi Magyarország álláspontot ebben a kérdésben.
Węgry muszą wyraźnie określić swoje stanowisko.
Nem fölgyorsítani kell a tárgyalásokat, hanem minden apró részletet végig kell gondolni.
Nie chodzi o przyspieszenie negocjacji, ale o dokładne przeanalizowanie wszystkich szczegółów.
Nincs itt az ideje most annak, hogy felelősségteljesen dönthessünk a tagságunkról.
Nie czas teraz na podejmowanie pochopnych decyzji o członkostwie.
Itt időt kell nyerni, el kell ezt a folyamatot, az időben el kell tolni Magyarország Legjobb abból kiindulni, amit már tudunk.
Konieczne jest zyskanie czasu i odsunięcie tego procesu w przyszłość. Ukraina nie jest jeszcze członkiem Unii Europejskiej, ale handel między Ukrainą a Europą został już otwarty, co niemal doprowadziło do ruiny naszych rolników.
Ukrajna még nem tagja az Európai Uniónak, de már az Ukrajna és Európa közötti kereskedelmet kinyitottuk. És abban a pillanatban ki is tönkrementem a gazdáinkat.
Oczywiście najbardziej dotknięci są węgierscy rolnicy, ale ten sam problem pojawia się również w Polsce i Rumunii.
Persze nekünk a magyar gazdák fájnak a legjobban, de hát ugyanez a probléma előáll Lengyelországban is és Romániában is.
Najbardziej zagrożoną grupą społeczną w przypadku członkostwa Ukrainy w UE jest rolnictwo.
Tehát a legelső veszélyeztetett csoportja az uniós társadalomnak az ukrán tagság esetén az az agrárium, az agrárnépesség.
Ukraińska produkcja rolna opiera się na organizmach modyfikowanych genetycznie oraz dużo mniej restrykcyjnych normach produkcji,
Egész egyszerűen azért, mert Ukrajnában génmódosított, sokkal lazább természeti feltételek mellett előállított nagy mennyiségű áru jön létre, ami ha rázúdítanak az európai piacra, lenyomja az árakat és a gazdák tönkremennek.
co pozwala na masową produkcję towarów, które po zalaniu europejskiego rynku zaniżyłyby ceny i doprowadziły do bankructwa naszych rolników. Drugą kwestią jest bezpieczeństwo.
Ez az első dolog. A második az, hogy mégiscsak itt 800 000 ember van fegyverben.
Na Ukrainie 800 tysięcy osób jest pod bronią, a kraj nigdy nie słynął z wysokiego poziomu bezpieczeństwa publicznego.
És Ukrajna egyébként sem a közbiztonságáról volt híres. Tehát egy ilyen ország szabad mozgását lehetővé tenni, egy ilyen ország polgárainak a szabad mozgását lehetővé tenni Magyarországra, aki egy szomszédos ország, ez szerintem felelőtlenség lenne ebben a pillanatban.
Umożliwienie swobodnego przepływu obywateli takiego państwa do Węgier czy innych krajów Unii byłoby w tej chwili całkowicie nieodpowiedzialne.
És aztán van még egy szabad munkaerőáramlási probléma is.
Trzecim problemem jest swobodny przepływ siły roboczej.
Magyarországnak jelen pillanatban évente hiányzik 30-40-50 ezer lényegében mennyi munkása, Mi ennyit tudunk külföldről befogadni, vendégmunkásként alkalmazni.
Węgry potrzebują rocznie 30-50 tysięcy pracowników zagranicznych, Ale nie setek tysięcy czy milionów, co mogłoby się stać po przyjęciu Ukrainy do Unii.
Nem tudunk százezreket, vagy több százezret, ami egy ilyen esetben előállna, tehát a magyar munkahelyek megvédése is nehéz lenne.
Ochrona węgierskich miejsc pracy byłaby niezwykle trudna.
De hát éppen arra való egy ilyen véleménynyilvánító szavazás, hogy ezeket a kérdéseket mind végigbeszéljük.
Właśnie dlatego konieczne jest referendum w tej sprawie, podobnie jak w przypadku wcześniejszych konsultacji narodowych.
Úgy, mint a nemzeti konzultációk idején szoktuk, ezt ugyanúgy érdemes lebonyolítani, gyorsan, hatékonyan, mindenki hadd mondja el a véleményét, a kérdés egyszerű, igen, nem.
Każdy powinien mieć możliwość wyrażenia swojego zdania. A pytanie jest proste, tak czy nie? W ciągu najbliższych tygodni i miesięcy możemy dokładnie przeanalizować wszystkie konsekwencje potencjalnego członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej i przedyskutować je publicznie.
Szerintem a következő hetekben, hónapokban az összes következményét egy lehetséges Ukrajna uniós tagságnak ki tudjuk szálazni, szét tudjuk szálazni, és meg tudjuk beszélni.
My ostrzegamy przed tym od dawna. W Polsce i na świecie działają siły, które chcą zniszczyć cywilizację chrześcijańską. Wiele książek wydawnictwa Biały Kruk opisuje te mechanizmy. Zerknijcie chociażby do takich tytułów jak Tyrania postępu, Naród niepokonany czy Roztrzaskane lustro. Żarty się skończyły. Czas wziąć sprawy w swoje ręce.
Ebben most számolnak. Tehát tegnap este az nem én voltam az egyetlen, aki <clears throat> próbálta észszerű talaján maradni.
A czy Bruksela weźmie pod uwagę tę opinię? Myślę, że teraz w Brukseli liczą koszty. Nie byłem wczoraj jedynym, który starał się pozostać na gruncie rozsądku.
Voltak Magyarországnál nagyobb és súlyosabb gazdasági erővel rendelkező országok is, akik azt mondták, hogy számoljuk.
Były również większe i silniejsze gospodarczo kraje niż Węgry, które powiedziały: zatrzymajmy się i przeliczmy wszystko jeszcze raz.
És most számolnak. Tehát még egyszer mondom, 800 ezret, egymilliós hadsereget fenntartani.
I teraz właśnie to robią. Jeszcze raz podkreślam, utrzymanie 800-tysięcznej lub nawet milionowej armii ukraińskiej z europejskich funduszy, utrzymanie całego państwa ukraińskiego, bo to my płacilibyśmy tam pensje i emerytury przy niemal zerowych dochodach budżetowych Ukrainy, a do tego jeszcze gigantyczny program zbrojeniowy Europy, wart setki miliardów euro oraz wszystkie dodatkowe koszty związane z przyjęciem Ukrainy do Unii Europejskiej, to wszystko razem stanowi niewyobrażalne obciążenie.
Saját európai. Az egész ukrán államot működtetve. Kifizetjük a nyugdíjat is, fizetéseket is kifizetjük, ott nincs bevétel, vagy ha van, az elhanyagolható mennyiségű. Közben végrehajtani egy európai újrafelfedezést, ami sok százmilliárd eurót összeg. És közben még az ukrán tagsággal járó terheket is újra tudja venni. Most számolják, hogy ez együtt mennyi. És szerintem a számolás vége az az lesz, hogy ezt nem engedhetjük meg magunknak.
Teraz właśnie w Brukseli liczą, ile to dokładnie wyniesie i jestem przekonany, że na końcu tego rachunku wyjdzie im, że nie możemy sobie na to pozwolić.
Tehát szerintem a magyar vélemény éppen jókor jön majd be ebbe az európai vitába, ki fog derülni, hogy tönkre megyünk akkor, ha azt csináljuk, amit most a 26 tagállam egyébként tegnap még helyesnek látott.
Węgierska opinia pojawia się w tej europejskiej debacie w idealnym momencie. Wkrótce okaże się, że jeśli pójdziemy drogą, którą wczoraj uznano, to doprowadzimy Europę do bankructwa.
Ezt meg kell változtatni, ezt az álláspontot. Nem csak a háború és a béke okán, előbb-utóbb kikényszeríti az élet, hogy a háborús elkötelezettségű országok átlépjenek a béketáborába, mert az emberek szerintem békét akarnak mindenhol Európában.
To stanowisko trzeba będzie zmienić. Nie tylko samo pytanie o wojnę i pokój zmusi do tego. Wcześniej czy później życie samo wymusi, by państwa nastawione na kontynuację wojny przeszły na stronę pokoju, bo społeczeństwa w całej Europie chcą pokoju.
De ez egy dolog. Utána, hogy mi lesz Ukrajnával a háború után, az erre vonatkozó tegnap megerősített 26 tagállam által elfogadott úti tervet is majd módosítani kell, mert nincsen meg a pénzügyi alapja.
Ale to tylko jeden aspekt. Druga kwestia to to, co stanie się z Ukrainą po wojnie. Tak czy inaczej, zaakceptowany plan nie ma żadnych solidnych podstaw finansowych.
A legélesebb példa, amiből tanulhatunk, az a migráció esete.
Najostrzejszym przykładem, z którego możemy wyciągnąć wnioski, jest kwestia migracji. W sprawie migracji doszło do sytuacji, w której Węgry, wbrew polityce Unii Europejskiej, obroniły swoje granice, zbudowały płot i nie wpuściły migrantów.
Ugye a migrációban az történt, hogy szemben az Európai Unióval mi megvédtük a határainkat. Kerítés építettünk, és nem engedjük be a migránsokat.
Unia Europejska od początku sprzeciwiała się tej polityce i próbowała wszelkimi środkami zmusić Węgry do jej porzucenia oraz dołączenia do niemieckiego modelu Willkommen, który oznacza otwarte granice i bezwarunkowe przyjmowanie migrantów.
Ezt az Európai Unió mindig is kifogásolta. És Magyarországot megpróbálták rávenni minden eszközzel, hogy adja fel ezt az önvédelmi politikát, és álljon át arra a német
Węgry się temu opierały, co poskutkowały pozwem ze strony UE i wyrokiem sądu nakazującym nam płacenie kary finansowej.
Gondolatra vagy német irányítású csoportnak váljon tagjává, amely azt mondja, hogy willkommen, vagy az Isten hozott benneteket. Mi ennek ellenállunk.
A dlaczego mimo to wciąż stoimy twardo na swoim stanowisku?
Ezért bennünket az Unió beperelt.
Bo przeprowadziliśmy referendum, w którym węgierskie społeczeństwo jasno określiło, że polityka migracyjna musi być kontynuowana i że migranci nie mogą być wpuszczani.
Bíróságon eldöntötte, fizetnünk is kell büntetést. Miért vagyunk mégis talpon? Mert volt egy népszavazás Magyarországon, ahol az emberek világossá tették, hogy a migrációs politikát folytatni kell, nem mehetnek be a migránsok.
Bez tego poparcia, bez tej wyraźnej legitymacji społecznej rząd węgierski nie mógłby bronić swojego stanowiska ani przed sądem, ani w europejskiej polityce.
Ha ez nem lett volna mögöttünk, vagy most nem lenne mögöttünk, szerintem a magyar kormány nem tudná se a bíróságon, sem utána az európai politikában továbbra is képviselni azt az álláspontot, hogy megvédjük Magyarországot a migránsok Csak azért lehetséges, mert blokkszerűen áll mögöttünk, mellettünk az egész magyar közvélemény.
To właśnie dlatego, że za nami stoi jednolite społeczeństwo węgierskie. Podobna sytuacja ma miejsce w przypadku obrony regulacji cen energii. Węgry od lat znajdują się pod ogromną presją, by znieść system dopłat do rachunków za energię.
Amikor ilyen erős nyomás alatt van egy ország, mint mondjuk a migráció ügyében volt Magyarország, akkor az egységnek, a konzultációknak, a referendumoknak mind jelentősége van.
A dlaczego? Bo to uderza w ogromne zyski wielkich koncernów energetycznych. Mówiąc wprost, gdyby węgierskie gospodarstwa domowe miały płacić rynkowe ceny energii, ich rachunki byłyby znacznie wyższe, a nadwyżki finansowe trafiałyby do wielkich firm energetycznych.
Ez a helyzet a rezsivel is. Tehát óriási nyomás alatt vagyunk évek óta azért, hogy a rezsitámogatást azt töröljük el. Azért töröljük el, mert ugye megskalpoljuk a nagy energiacégek profitját, eset.
Bruksela twierdzi, że ceny energii powinny kształtować się swobodnie na rynku i że rządy nie powinny w to ingerować, a korporacje powinny móc generować swój zysk bez ograniczeń.
Itt ha a piac által kialakított árat kellene fizetni a magyar családoknak, akkor a magyar családok sokat fizetnének, és az a pénz pedig az energiacégek zsebében állna.
Węgierski rząd nie zgadza się z tą logiką, ponieważ miliony rodzin po prostu nie byłyby w stanie unieść takich kosztów.
És Brüsszel azt gondolja, hogy az energiaárakat szabadon kell kialakítani, ne szóljon bele a kormány, a cégek pedig a piac logikája szerint hadd termeljék meg maguknak a profitot.
Dzisiaj mieszkańcy Węgier mogą nie dostrzegać tej różnicy, bo dla nich oczywiste jest, że płacą jedne z najniższych rachunków za gaz i prąd w Europie.
Mi ezzel nem értünk egyet. Különböző okokból azt gondoljuk, hogy a magyar családok milliói sem nyírnák ki, ha akkora számlát kellene fizetni minden hónapban a gázért meg a villanyért, ami egyébként Európában szokás.
Ale jeśli porównamy liczby, przeciętna węgierska rodzina płaci rocznie około 2,5 tysiąca złotych za energię, podczas gdy w Rumunii to 6 tysięcy złotych, na Słowacji 7 tysięcy złotych, a w Polsce aż 10 tysięcy złotych.
Ezt a magyar emberek kevésbé érzékelik, mert ők ezt nem fizetik ki, tehát ők természetesnek veszik, hogy ők fizetik Európa legalacsonyabb gáz- és villanyszámláját. De ha csinálunk egy összevetést, én próbálkozom ezzel, csak a sok szám az nehézzé teszi a dolgot, de ha megnézzük, hogy mennyit fizet egy magyar család, mondjuk
Gdybyśmy zaakceptowali stanowisko Brukseli i znieśli regulację, każda węgierska rodzina musiałaby znaleźć dodatkowe 5 tysięcy złotych rocznie na pokrycie wyższych rachunków.
összehasonlítás kedvéért mondjuk 250 000 forintot fizet egy évben. Most ugyanezért a fogyasztási mennyiségért, ugyanennyi mennyiség gázért és áramért Romániában nem 250 000 forintot fizetnek, hanem 600 000.
A Bruksela jasno mówi, że właśnie tego chce. Zniesienia węgierskich regulacji cen energii. To stoi w oczywistej sprzeczności z interesem Węgrów, dlatego musimy się temu sprzeciwić.
Szlovákiában meg 650 000. A lengyeleknél meg 900 000. Tehát ha nem lenne a magyar rezsicsökkentési rendszer, akkor 5-600 ezer forinttal többet fizetne egy évben minden magyar család.
Podobnie jak w przypadku migracji, mamy tu do czynienia z kwestią, w której poparcie społeczne jest kluczowe.
Ez a pénz nem jutna a telepedők alapra. Ma csak azért nem fizetnek többet, mert rezsicsökkentés van.
To, że Węgrzy w przeważającej większości stoją po stronie rządu, pozwala nam bronić naszej polityki i skutecznie walczyć z naciskami.
És Brüsszel azt akarja, hogy ez ne legyen. Tehát ez élesen szembe megy a magyarok érdekével, tehát itt is ki kell tartani.
És miután ez ügyben is egységes Magyarország, és a kormány mögött ott van a lakosságnak az elsőprő többsége, ezért ezt a csatát meg tudjuk vívni.
Oczywiście Bruksela ma w swoim obozie ludzi, którzy popierają jej stanowisko, również tutaj na Węgrzech. Wśród nich są przede wszystkim liberalni ekonomiści, którzy od lat powtarzają, że należy zrezygnować z regulacji cen energii.
Persze Brüsszelnek megvannak az emberei Magyarországon, akik ugyanezt képviselik, inkább a liberális közgazdászok szokták ezt csinálni, korábban csinálta a baloldal, most pedig a Tisza is mondja, az egész az humbug, ezt felejtsük el, erre nincsen szükség.
Wcześniej mówiła to lewica, teraz dołącza do tego obóz Tisy, który twierdzi, że to humbug i że system dopłat powinien zostać zlikwidowany.
De ha ezt elfogadnánk, ezt a brüsszeli álláspontot, amit néhány brüsszeli megbízott is képvisel Magyarországon, akkor minden család körülbelül 500 000 forinttal többet fizetne egy évben.
Ale jeśli przyjęlibyśmy ten brukselski punkt widzenia, każda węgierska rodzina byłaby stratna o setki tysięcy forintów rocznie. Skąd mieliby znaleźć te pieniądze? Dlatego nie możemy się poddać.
Honnan veszik azt elő? Tehát ezért ki kell tartani. A brüsszeli ügy ezért nehezebb, mint az amerikai, mert Amerikában kormányváltás történt, jött egy új vezetés, és az tiszta lapot akar nyitni.
Sprawa brukselska jest trudniejsza niż amerykańska, ponieważ w USA nastąpiła zmiana rządu, przyszło nowe kierownictwo i chciało rozpocząć wszystko od czystej karty.
Itt Brüsszelben a régi vezetés maradt, akik nem akarnak tiszta lapot nyitni, nem akarják, hogy kiderüljenek azok a trükkök, amiket az elmúlt években megcsináltak.
Natomiast w Brukseli pozostali ci sami ludzie, którzy nie chcą zaczynać od nowa i nie chcą, aby wyszły na jaw machinacje, które przeprowadzili w ostatnich latach.
De hát itt tagállami oldalról vannak eszközök, ön említette Németországot, de itt van Magyarország is, tehát a tagállamok oldaláról azért nyomást lehet gyakorolni, és el lehet érni eredményeket.
Są jednak środki, którymi można na to wpływać od strony państw członkowskich. Wspomniał pan Niemcy, ale przecież są także Węgry. Kraje członkowskie mogą wywierać presję i osiągnąć rezultaty.
Én nem tudom, hogy mennyi idő alatt, tehát a brüsszeli ügyek földerítése több időt igényel szerintem, mint az amerikai ügyek földerítése, de ezeket is fel lehet deríteni.
Nie wiem, ile czasu to zajmie, ale odkrycie brukselskich powiązań wymaga moim zdaniem więcej czasu niż sprawa amerykańska z USAID.
És akkor van még egy harmadik kassza, ugye ez a Soros hálózat, vagy Soros alapítványnak a kasszája, aminek a pénz áramait
Jednak i to można wyjaśnić. Jest jeszcze trzecia kasa, czyli fundusze powiązane z siecią Sorosza, jego fundacjami. Przepływ tych pieniędzy również trzeba ujawnić.
Az mennyire látszik már, hogy milyen belpolitikai következményei lehetnek, ha felderítjük ezeket a kapcsolatokat?
Jakie mogą być wewnętrzne konsekwencje polityczne, jeśli uda się zdemaskować tę sieć powiązań?
Akkor sok száz millió forint, vagy sok milliárd forint, az kikerül a magyar közéletből, és végre nem a külföldiek eltitkolt kapcsolatokon keresztül kialakított hangját fogjuk majd hallani a magyar közvéleményben, hanem valóban azok a viták zajlanak, amik Magyarország számára fontosak és a magyar emberek érdekéből indulnak.
Wówczas setki milionów, a może nawet miliardy forintów znikną z węgierskiego życia publicznego i w końcu przestaną dominować głosy ludzi finansowanych z zagranicy, którzy poprzez ukryte powiązania próbują wpływać na debatę publiczną. Zamiast tego wreszcie będą się toczyły rzeczywiste spory, istotne dla Węgier i wypływające z interesów węgierskiego narodu.
Ma nagyon sok olyan hangot hallunk a magyar politikában, ami mögött Brüsszel van.
Dzisiaj w węgierskiej polityce słychać wiele głosów, które mają swoje źródło w Brukseli.
Tehát Brüsszelben vannak a gazdák.
Tam są ich mocodawcy, a kto płaci, ten zamawia muzykę.
És aki a pénzt adja, az rendeli a zenét. Ez esetben a közvélemény befolyásolását, különböző véleményeket, álláspontokat, politikai akciókat, szervezeteket is, az fizeti, illetve az mondja meg nekik, hogy mit képviseljenek.
W tym przypadku chodzi o wpływanie na opinię publiczną, kształtowanie poglądów, organizowanie akcji politycznych i finansowanie organizacji. To jest znana historia, nic nowego, ale brutalne jest to, że teraz stajemy wobec tej prawdy w tak jawny sposób. Tak wygląda rzeczywistość po wczorajszym szczycie Unii Europejskiej, na którym dyskutowano o członkostwie Ukrainy w Unii Europejskiej i o polityce obniżania kosztów energii.
Ez egy ismert történet, nincs ebben semmi új. Az a brutális benne, hogy most ilyen egyértelműen szembesülünk ezzel a tényel.
My ostrzegamy przed tym od dawna. W Polsce i na świecie działają siły, które chcą zniszczyć cywilizację chrześcijańską. Wiele książek wydawnictwa Biały Kruk opisuje te mechanizmy. Zerknijcie chociażby do takich tytułów jak Tyrania postępu, Naród niepokonany czy Roztrzaskane lustro. Żarty się skończyły. Czas wziąć sprawy w swoje ręce.